Cypr, wyspa, którą z niewiadomych przyczyn od dłuższego czasu omijaliśmy. Okej, może przyczynę znamy, ale czy oby na pewno ona była słuszna?
Cypr nigdy nie był na naszej liście podróżniczych marzeń.
I w sumie bez żadnego konkretnego powodu.
Coś mi się wydaje, że bardzo się pomyliliśmy.
Zastanawiam się, dlaczego nie przyjechaliśmy tutaj wcześniej.
Teraz chcemy pokazać Ci nasz błąd i dlaczego musisz tutaj przyjechać.
Wow.
No i jeszcze pozostaje pytanie, gdzie przyjechać, bo Cypr jest przecież duży i w dodatku podzielony.
A Cypr jest trzecią co do wielkości wyspą na Morzu Śródziemnym.
Na północy Turecka Republika Cypru Północnego, a na południu część nazywana grecką, która też jest całkiem spora. Warto wybrać więc zachodnie okolice Pafos czy wschodnią część przy Larnace. Dzisiaj opowiemy, dlaczego warto, gdzie warto i co będzie odpowiednie w zależności od tego, kto czego szuka na wakacjach. No i opowiemy jeszcze, dlaczego wcześniej nie planowaliśmy wyjazdu na Cypr, ale od początku.
Zaczynam się bardzo przekonywać do tego miejsca.
Jak wiele osób kochających podróże, zawsze szukamy nowych miejsc do odkrycia. Cypru jednak na najbliższe terminy nie planowaliśmy. Ostatnio poznaliśmy Macieja, który na Cyprze mieszka i Cypr bardzo sobie chwali. Opowiada nam o tym, jak w ostatnich latach Cypr robi się popularny i że odwiedzają go masy turystów z naszego kraju.
Moi drodzy, ale wam powiem, że nie spodziewałem się, że tyle będzie Polaków na tej wyspie. Na Cyprze co chwilę spotykamy język polski. Naprawdę chyba po Anglikach największa grupa, nie?
Wiemy, że Malta została jednym z ulubionych kierunków z Polski, ale Cypr? Szczerze mówiąc, nie słyszeliśmy o tłumach rodaków ruszających w tym kierunku, ale też nigdy na Cyprze nie byliśmy, więc kto wie. No i tak od słowa do słowa padło na to, że jedziemy na wschodnią część Cypru, odwiedzić go i zobaczyć, jak to wygląda naprawdę. Szybkie przygotowanie do wyjazdu, zakup biletów, no i lecimy oczywiście na własną rękę.
Moi drodzy, my już w drodze na Cypr. Wybieramy się tam na 2 tygodnie.
Nasza przygoda zaczęła się nieco nietypowo. Po przylocie do Pafos pogoda nas nie rozpieściła.
A w ogóle pogoda taka średnia, średnia, jest 18 stopni, lekkie chmurki.
Średnia dzisiaj.
Jakby ktoś zastanawiał się, dlaczego wylądowaliśmy w Pafos, skoro nasz cel to Protaras na drugim końcu wyspy, to odpowiedź jest prosta, oczywiście oszczędności. Lot do Pafos był sporo tańszy, a zaoszczędzone pieniądze pozwoliły nam na zatrzymanie się na dwie noce tutaj i zwiedzenie nieco zachodniej części wyspy.
Ale taka Grecja się czuje, nie?
No bo to takie w sumie Grecy.
W sumie grecka część.
Zobaczymy.
Aby być mobilnym i móc więcej zobaczyć na wyspie, wynajmujemy auto. Korzystamy z porównywarki wypożyczalni samochodów, która w ostatnim czasie bardzo przypadła nam do gustu. Link znajdziesz pod filmem.
Złapał nas nawet deszczyk, także póki co mamy zimniej niż w Polsce.
Zatrzymujemy się w dość budżetowym apartamencie, który jednak nas pozytywnie zaskoczył.
Duży apartament, tutaj spokojnie można mieszkać w 4 osoby, może nawet 6, jakby ktoś chciał spać w salonie, na kanapie.
Na szczęście już kolejny dzień przywitał nas słońcem.
Ruszamy pierwszy dzień eksploracji Cypru. Zobaczymy, co ta wyspa ma dla nas do zaoferowania.
Ale ekscytacja, mamy piękną pogodę.
Zrobiło się ładnie wczoraj, słuchajcie, padało chmurki, a dzisiaj się robi cudownie.
Idealna wręcz pogoda, aby zacząć eksplorację.
100 km na godzinę to jest dozwolona prędkość na autostradach.
Jak w Holandii w sumie, przyzwyczajeni jesteśmy.
Jak w Holandii.
A co zobaczyliśmy w okolicy?
Pierwsza atrakcja, jaką zobaczymy, to skała Afrodyty, czyli chyba jedna z najbardziej popularnych tutaj atrakcji w okolicach Pafos. 30 minut jazdy.
A wam pokażemy ją jako ostatnią, żebyście zostali z nami do końca. <laughs> Żartuję. Nie trzeba nawet wynajmować auta, żeby takie miejsca pozwiedzać. Tak jak widać, można całą trasę zwiedzić autobusem.
Proszę bardzo, do samego miejsca narodzin Afrodyty.
Tam widoczna w tle skała Afrodyty, czy też przez Cypryjczyków nazywana, jak to było, Natalia?
Skała Rzymianina.
Pafos to miasto pełne historii, od starożytnych ruin po malowniczy port i niesamowite widoki. Już teraz wiedzieliśmy, że Cypr ma do zaoferowania znacznie więcej niż się spodziewaliśmy.
Moi drodzy, niezła bestyjka. I mówię oczywiście o statku, nie o Natalii. <laughs>
W tej części wyspy znajdziesz tak popularne miejsca jak skała Afrodyty
Grobowce królewskie.
czy łaźnie Adonisa, a to dopiero początek listy.
Co to w ogóle jest?
Zachodnia część wyspy bardzo nas urzekła, ale jednocześnie zastanawialiśmy się, czy wschód Cypru będzie równie urokliwy. Czy to dobry wybór, aby zostać 2 tygodnie tylko na wschodniej części, która będzie lepsza na wakacje? Odpowiedź nadeszła dosyć szybko. Ruszamy ku dalszej części naszej przygody. Czas na przeprowadzkę do apartamentów Protaras, turystycznej miejscowości z pięknymi piaszczystymi plażami.
Jesteśmy w okolicach Larnaki, w pięknym apartamencie. Słuchajcie, naprawdę bardzo fajny, nieduży, ale wiecie, dla dwóch osób więcej nie potrzeba.
A wiesz, co jest najciekawsze?
Ten apartament możecie wypożyczyć, wynająć, załatwiając wszystko w języku polskim. Na dole w opisie podam Wam namiary na właściciela, także z nim możecie po polsku wszystko załatwić. To powiesz, Natalio, na temat tego apartamentu.
Chcę się tam znaleźć w trybie natychmiastowym.
<laughs> Przytulnie, praktycznie i ładnie.
Cozy, praktycznie, wszystko kompaktowe.
Z tej części Cypru jest już bardzo blisko na północną, tak zwaną turecką część wyspy. Pomimo ostrzeżeń w wypożyczalni samochodów
Jak chcecie jechać na północną część wyspy, to ubezpieczenie auta nie obejmuje niczego. Trzeba w 100% w razie jakichkolwiek szkód pokryć wszystko ze swojej kieszeni i jeszcze zapłacić za sprowadzenie auta z powrotem na południe. Także trzeba się dobrze zastanowić.
i tak planujemy tripa na północ. Jest tam kilka miejsc, które koniecznie chcielibyśmy zobaczyć.
Tutaj ludzie jeżdżą wycieczkami, można sobie wynająć takiego przewodnika, można pojechać takim autobusem z grupą.
Ale jednak wyjazd na własną rękę jest dla nas najbardziej kuszący.
My zawsze szukamy dyskomfortu i największych ciekawostek, także mi się wydaje, że sposób, w jaki my jedziemy zwiedzić tą północną część, jest najbardziej taki dyskomfortowy i ciekawy.
Apartament, w którym się zatrzymujemy, znajduje się tuż obok promenady, którą można dojść w kilka minut do centrum miasta. Ścieżka prowadzi przy samym wybrzeżu z krystalicznie czystą wodą.
Tutaj dwa kroki, jest taka fajna promenada i rano można sobie wypić kawkę, iść sobie na spacerek albo pobiegać, bo to jest wszystko w zasięgu dosłownie 30 sekund, minuty. Fajna miejscówka.
Apartament oferuje 2 baseny i jest to idealne miejsce na wypoczynek.
Moi drodzy, wychodzimy, tutaj mamy od razu bezpośrednio na basenik.
Pięknie, są palemki, pani już sprząta, tutaj jest bardzo czyściutko, wszystko jest zadbane. Dużo jest apartamentów na sprzedaż. W ogóle Maciej, od którego mamy ten apartament, który jest za nami, powiedział, że w czasie wielkiej zarazy mnóstwo ludzi się tutaj sprowadziło i można powiedzieć, że zaczął się taki mini boom na Cyprze.
Taki trend, że dużo
Zaczęło się mnóstwo apartamentów budować, mnóstwo hoteli.
ludzi wciąż się tutaj sprowadza. Właśnie to się zaczęło w czasie zarazy w 2020 i trwa, jak powiedział, do teraz.
Spokój, cisza, a jednak kilka minut spacerem i jesteśmy w centrum turystycznego miasteczka pełnego restauracji i barów.
Witamy z miejscowości Protaras.
Jesteśmy właśnie w centrum miasta, jest godzina przed 12, ludzi jest jeszcze troszkę mało, ale jest mnóstwo restauracji, możecie sobie zjeść śniadanie, sklepy, butiki, tutaj wynajmiecie auto, kupicie wycieczkę, kupicie sobie klapki, ubrania, wszystko.
Protaras to też piękne plaże publiczne, takie, gdzie można naprawdę wypocząć, poleżeć. Tutaj z tyłu przeważnie są hotele. Piękny, żółty piaseczek, cudowna, czyściutka woda.
Łóżko kosztuje 2,50 euro, a parasolka kosztuje również 2,50.
Jak w typowej takiej turystycznej miejscowości znajdziecie tutaj wszystko, co potrzeba, żeby spędzić udane wakacje. Jeśli interesuje Cię więcej na temat miejscowości Protaras, Ayia Napa czy tej części Cypru, to zapraszamy na naszego bloga, gdzie Natalia przygotowuje różne wpisy na temat miejscowości, miejscówek, atrakcji i tak dalej na Cyprze.
A co powiesz na imprezy? Niedaleko, bo kilka minut jazdy samochodem znajduje się najbardziej imprezowa miejscowość na wyspie, Ayia Napa.
Wiecie, co jest śmieszne? Że w okolicach tego klasztoru jest najwięcej takich barów ze striptizem, z tancerkami.
Będzie trzeba wpaść tutaj, znaczy do klasztoru oczywiście, nie?
19 kwietnia jest otwarcie jakiegoś strip clubu. Łukasza chyba zabiorę na urodziny.
To jest żona.
Wszystkiego najlepszego.
Mua, dziękuję.
Here's some lap dance. Gdzie to z tego grand opening ten club? Musimy tu iść.
Wow.
Yes.
To jest ten ze stripteasem? Castle.
Nie wiem, jakiś castle jakiś brzmi.
Wonderland.
Tam też jest jedna z najpiękniejszych plaż publicznych na Cyprze, które widzieliśmy, czyli Nisi Beach.
No ładnie to wygląda tak. Parking na plaży płatny 3 euro za cały dzień.
No i moi drodzy, jesteśmy w drodze na jedną z popularniejszych plaż w okolicy. Mam nadzieję, że będzie warto, bo żeby wam to pokazać, zapłaciliśmy 3 euro za parking, ale ze mnie zgreda, co?
Jezu, ile siana, kur... Jaka woda.
Ale woda chłodnawa, jednak kwiecień.
Woda jest orzeźwiająca. Są ratownicy, są bary, są sporty wodne. Jest wszystko, czego potrzeba. Są leżaki. To jest normalnie wszystko, czego potrzeba na urlop taki wymarzony.
No, piękna plaża. Piękna plaża, miasteczko, jedzenie, restauracje, pamiątki, atrakcje w okolicy już.
Życie nocne,
A tak, kluby jakie przecież widzieliśmy, nie?
kluby, striptizy,
Teraz na weekend pierwszy zaczynają się otwierać, bo na sezon.
promenady, wycieczki boatami.
Moi drodzy, Ayia Napa to zdecydowanie większa miejscowość od Protaras. Tutaj dzieje się jeszcze więcej, więcej restauracji, więcej klubów, więcej barów, Więcej wszystkiego.
Cała wschodnia część wyspy to zatrzęsienie pięknych miejsc i atrakcji turystycznych. Znajdziesz tu olśniewające błękitne laguny, piękny most miłości czy jaskinie morskie.
Cavo Greco Viewpoint. Jesteśmy, moi drodzy. Stąd już ostatnie 400 metrów trzeba przejść na pieszo. Już wiem, że warto było. Dotarliśmy na Cape Greco i zdecydowanie miejsce jest warte spaceru, bo widoki są zapierające dech w piersiach. O, ależ cudowny kolor wody.
Taki bardzo, bardzo niebieski, ale inny, nie taki lazurowy, tylko tutaj jest chyba głębiej, mi się wydaje.
Możliwe, tak, chyba coraz głębiej się robi. Coś wspaniałego, moi drodzy.
Cudownych widoków i ciekawych miejsc jest tutaj tak dużo, że zasługują one na osobny odcinek, który też znajdziesz na naszym kanale. Ale Cypr to nie tylko krajobrazy, to przede wszystkim niesamowici ludzie. Przyjaźni, uśmiechnięci, pomocni.
Ja muszę powiedzieć, że zaskoczyła nas jedna rzecz, że ludzie są tutaj bardzo mili.
To prawda.
I to tacy naprawdę, że ja aż nie wiem, jak zareagować czasami, bo już się odzwyczaiłam, będąc w Polsce. <laughs>
Nie, to wytniemy. Najlepszy był pan, który odbierał nas do wypożyczalni aut z lotniska i zabierał też dziewczyny, chyba z Czech one były. I walizki ich wkładał. One takie miały wielkie plecaki, walizki potężne, a ten pan do nich mówi: Boże, mówi, co ty tam spakowałeś, co ty tutaj się przeprowadzasz, po co ci to? <laughs>
No.
Dawno nie spotkaliśmy tak wielu osób, które były tak miłe i pomocne całkowicie bezinteresownie. W sklepach, restauracjach czy na ulicy. Te interakcje z lokalnymi mieszkańcami wspominamy naprawdę bardzo miło.
Wow, that looks good.
Thank you.
<laughs> Coke Zero looks normal.
And a Coke Zero.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Enjoy.
Thank you very much.
W połowie naszego wyjazdu na Cypr przeprowadzamy się do kolejnej miejscowości.
Natalio, czas pożegnać się z tym apartamentem. Tydzień zleciał, nie wiemy kiedy. My bierzemy walizki, torby, wszystko popakowane i spadamy na drugi apartament.
Spadamy.
To nie koniec przygody na Cyprze, także zostańcie z nami.
Tym razem będzie to miasteczko Paralimni. To właśnie tutaj czekało nas największe cenowe zaskoczenie na wyspie, ale zacznijmy od początku. Paralimni jest zdecydowanie mniej turystyczne niż Ayia Napa czy Protaras, bo jest to najmłodsza turystycznie miejscowość w tej okolicy. Mniejsza ilość turystów jednak wcale nie jest minusem tego miejsca, bo dzięki temu można bardziej poczuć autentyczny klimat Cypru.
Można sobie to mieszkanko wynająć na jaki czas chcecie. Wszystko kwestia dogadania z Maciejem. Link zostawimy na dole, także wpadaj.
To właśnie w Paralimni odkryliśmy naszą ulubioną restaurację z grecką kuchnią.
Moi drodzy, a to nasze jak dotąd największe odkrycie, najbardziej ulubiona restauracja z kuchnią grecką. Jest tak cudownie, że musicie tu wpaść, jak będziecie. A jeszcze jak zamieszkacie w apartamentach u Macieja, to dostaniecie 10% zniżki na jedzenie w tej knajpie. Moi drodzy, to właśnie dlatego, nawet jak się jest w hotelu z all inclusive, to warto wyjść na miasto i trochę poszukać restauracji, bo tu jedzenie jest tak wspaniałe, że tego nigdy się nie dostanie na żadnym all inclusive, w żadnym hotelu. A w ogóle dzisiaj zamówiliśmy sobie mięsne meze. To jest taka uczta, dostajemy po
Po troszku różnych, różnych pyszności cały czas nam donoszą. Ja już prawie się najadłem, a pan powiedział, że na razie zwolni troszkę z przynoszeniem, <laughs> żebyśmy zdążyli zjeść, bo tego jest naprawdę bardzo dużo i wszystko jest takie pyszne, że szok. Kod działa jeszcze w kilku innych restauracjach.
Ja mas.
Nasz apartament ma dwa baseny, z których możemy korzystać. Na dole jest też siłownia, która już niestety nie jest darmowa, a kosztuje 5 euro za godzinę.
Siłownia, jakby ktoś chciał sobie poćwiczyć przed plażowaniem albo po plażowaniu.
Z Paralimni jest kilka minut drogi do pobliskiej miejscowości Derinia, gdzie odwiedzamy lokalny targ, czyli nasze największe cenowe zaskoczenie na Cyprze.
Ale moi drodzy, Cypr to nie tylko słońce, bo jak widać dzisiaj się zachmurzyło. Ponoć słońce tutaj świeci ponad 300 dni w roku. Jak się okazuje, my w ciągu 2 tygodni już mamy drugi taki dzień, także chyba wychwycimy większość. <laughs>
Tutaj ceny po prostu zwaliły nas z nóg, bo kupując bezpośrednio od farmerów można zobaczyć, ile muszą zarabiać na produktach sklepy i markety.
Truskawki musimy kupić po 2 euro. Ciekawe po ile w Polsce, piszcie w komentarzach. Moi drodzy, aż mi nie chcę wierzyć. Kupiliśmy 3 pomidory, ale takie duże. Szkoda, że nie mogę wam pokazać, bo nie mam więcej rąk. Za pomidory i 2 sporawe ogórki, razem 1 euro. I jeszcze wzięliśmy 2 cytryny u innego pana. Pan wrzucił na wagę i mówi 20 centów za 2 cytryny. Tak niskie ceny ja dawno nie widziałem. 3 pomidory ja ostatnio za podobną paczuszkę pomidorów wagowo podobną płaciłem w Polsce chyba 15 zł.
A jak już mowa o sklepach, to ceny na Cyprze są bardzo podobne do tych w Polsce. Podobnie jest też z restauracjami.
Moi drodzy, jest i polski akcent na Cyprze. Frozen Poland Duck. Mrożona kaczka prosto z Polski. Moi drodzy, i pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli widzicie na poboczu zaparkowane auto, takie najczęściej to będą takie dostawczaki małe i w nich chowają z tyłu za szybą fotoradar i pstrykają zdjęcia. Przeważnie tutaj lokalni mrugają światłami, jest taki zwyczaj podobny jak w Polsce, że się mruga, że ostrzega się, że gdzieś tam sprawdzają prędkość, ale widzi się tego dosyć dużo, już 3 razy takie mijaliśmy, jak zauważyłem, a kto wie ile razy mijaliśmy, jak nawet o tym nie wiedziałem. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, bo to zawsze nam pomaga.
To właśnie z Paralimni planujemy odwiedzić północną część wyspy.
Łukasz szykuje auto na wyprawę.
Słuchajcie, szyba musi być czysta, żebyście mieli dobry footage z GoPro, którą tutaj przyczepimy.
Dowiadujemy się, że aby wjechać na teren Tureckiej Republiki Cypru Północnego, potrzebujemy wykupić ich lokalne ubezpieczenie na samochód. Zatem ruszamy w drogę gotowi na dalszą przygodę. Przed wyjazdem na północ Cypru robimy w końcu mały research, żeby dowiedzieć się nieco więcej na temat podziału wyspy, jak do niego doszło i z jakich przyczyn. Dopiero teraz zaczynamy rozumieć, jak skomplikowana jest historia tego miejsca.
Burzliwa historia Cypru sprawia, iż jest to jedyny w swoim rodzaju kierunek. Można tutaj odwiedzić kraj, który nie jest uznawany przez cały świat poza Turcją.
Nawet nie będziemy próbować wyjaśnić całości sytuacji, bo potrzebowalibyśmy nagrać o tym osobny odcinek albo nawet kilka. Cypr przez konflikt stał się najbardziej zmilitaryzowaną strefą na świecie na jednego mieszkańca. Jest tutaj pełno baz wojskowych,
Moi drodzy, no entry military area.
a konflikt do tej pory nie został w żaden sposób rozwiązany.
Ubezpieczenie na turecką część wyspy kosztuje 20 euro za 3 dni. Można wykupić Sobie nawet całoroczne, półroczne, miesięczne, no dla nas 3 dni wystarczy. Zapłacicie za to tylko gotówką, dlatego pamiętajcie, weźcie gotówkę, kartą się nie da.
Krótko po przekroczeniu granicy, która jest właściwie punktem kontrolnym, ponieważ Turecka Republika Cypru Północnego nie jest uznawana przez żaden kraj poza Turcją, więc oficjalnie nie ma tam granicy, natrafiamy na wysokie ogrodzenie.
Hello.
Za nim widać opuszczone domy i budynki.
Kontrola paszportowa, ubezpieczenie, jesteśmy poza Unią. Warto tutaj wyłączyć sobie dane komórkowe, bo tutaj już będą koszta.
Nasz pierwszy cel tutaj to zobaczenie tak zwanego Miasta Duchów, czyli części miejscowości Warosza, która została opuszczona podczas tureckiej inwazji w 1974 roku.
Moi drodzy, wkraczamy do Ghost Town, czyli opuszczonej części miasta. Słuchajcie, moi drodzy, kontrola bezpieczeństwa, sprawdzają plecak. Nie weźmiecie ze sobą drona, także lepiej go zostawcie od razu w hotelu, w domu, gdziekolwiek. Pytali, czy w ogóle jesteśmy z prasy, czy mamy jakąś plakietkę z prasy, bo <laughs> mamy tyle sprzętu, aparatów, kamer i mikrofonów, że myśleli, że jakaś prasa.
Tutaj tętniło życie, to był bardzo popularny kurort turystyczny, gdzie było mnóstwo hoteli, miejsc noclegowych, kasyna, restauracje. Tutaj przyjeżdżały gwiazdy z całego świata, bo nawet przyjeżdżała tutaj Elizabeth Taylor czy Neil Armstrong i to było w latach 60. bardzo popularne turystyczne miejsce zwane Copacabaną Morza Śródziemnego.
Czy też perłą Morza Śródziemnego.
Tutaj mieszkali ludzie, którzy musieli opuszczać swoje domy, swoje biznesy. Teraz nie mają tutaj w ogóle wstępu.
Są tutaj tylko wytyczone ścieżki. Tutaj nie można schodzić z tych wytyczonych ścieżek, nie wolno wchodzić do budynków, także to jest nadal strefa częściowo zakazana, że tak powiem.
To miejsce nazywa się Warusza. Jest to dzielnica miasta Famagusta.
Tak zwany Ghost Town też znajdziecie to pod tą nazwą. Ja się tu czuję centralnie jak w serialu albo w grze, bardziej w grze, bo serialu jeszcze nie oglądałem. Fallout, nie wiem, czy znacie, kojarzycie. I to tak dokładnie wygląda właśnie jak w grze. Opuszczone, normalnie porzucone. Ponoć to miejsce jest 3 razy większe niż Czarnobyl. Do całości na pewno nie mamy dostępu, ale chcemy dojść do tego słynnego miejsca, gdzie był salon Toyoty. Na zdjęciach najczęściej to miejsce widzieliśmy. W tej chwili miasto duchów wygląda jak scena z filmu Incepcja. Opuszczone całe wybrzeże.
A do 2020 roku w ogóle to miejsce nie było dostępne dla turystów.
Dopiero od niedawna można tutaj wejść i zobaczyć ten smutny obraz tego miejsca, tej historii tego miejsca.
Północna część Cypru to też wiele innych atrakcji, jak na przykład ruiny antycznego miasta Salaminy, których historia zahacza aż o czasy Troi.
Cypr to również dużo historii antycznej. Tutaj korzenie sięgają czasów po wojnie trojańskiej.
Tutaj też znajdziesz kościół świętego Barnaby. To już druga osoba na wyspie, która znała osobiście Jezusa, bo w Larnace jest też kościół wybudowany w miejscu pochówku Łazarza. Więcej na temat tych i pozostałych miejsc na Cyprze będzie w naszym odcinku poświęconym temu tematowi.
Moi drodzy, tak się zastanawiamy, jak to jest żyć w kraju, który przecież nie jest uznawany przez cały praktycznie świat poza Turcją. Czy oni mogą podróżować? Czy może mogą składać wnioski o turecki paszport i wtedy podróżować jako Turcy? Bo przecież jak tutaj dostaną jakiś paszport, to on nie jest uznawany nigdzie na świecie.
Nigdy wcześniej nie dotarliśmy na Cypr i w sumie bez żadnego konkretnego powodu.
Tak się właśnie teraz zastanawiamy, dlaczego nas tu jeszcze nie było.
Zawsze myśleliśmy, że to kolejna wyspa do złudzenia przypominająca te greckie.
W końcu mówi się tutaj po grecku. Byliśmy już na 5 greckich wyspach, więc na razie nie planowaliśmy wyjazdu na Cypr, jednak nasze wyobrażenie tego miejsca było dalekie od prawdy.
Moi drodzy, to nie jest kolejna grecka wyspa. Teraz widzimy, jak bardzo się myliliśmy na temat Cypru.
W rzeczywistości Cypr to miejsce, które zaskakuje na każdym kroku. Ta wyspa ma wspaniałą, czasami smutną, ale jakże interesującą historię, która przenika każdy zakamarek.
Cypr i jego historia jakoś nigdy do nas nie trafiła i nie bardzo wiedzieliśmy, co tutaj się działo, ani dzieje, nie znaliśmy dobrze tej historii. Jedyne, co wiedzieliśmy, że jest to wyspa, która jest podzielona na dwie części, na grecką i turecką. Jak się okazuje, Cypr to także burzliwa historia, to wieloletni konflikt z Turcją, który do tej pory nie jest rozwiązany.
Cypr to też niesamowite widoki i laguny, które zapierają dech w piersiach. Wspaniali ludzie, którzy swoją gościnnością i serdecznością potrafią rozgrzać serce. Pyszne jedzenie, które rozpieszcza nasze kubki smakowe.
No i Cypr to oczywiście plażowanie. Piękne piaszczyste plaże, cudowna woda. To również niepowtarzalne cuda natury. Piękne miejsca, które zahipnotyzują swoim pięknym wyglądem.
Cudowne klify, jaskinie, kolor morza niepowtarzalny, wyjątkowy, szum fal. Cudownie.
Cudownie. Musicie tu przyjechać.
Cypr to zdecydowanie więcej niż się spodziewaliśmy. To miejsce, które ma wszystko, czego potrzeba do spędzenia niesamowitych chwil. Wyspa zafundowała nam wiele wspaniałych wspomnień, które zostaną z nami na zawsze.
Dlaczego Cypr jest piękny, wyjątkowy, niedrogi?
I może warto wziąć go pod uwagę, planując kolejne wakacje.
Jeśli Cypr jeszcze nie trafił na Twoją listę miejsc do odwiedzenia, to chyba warto to zmienić. Ta wyspa czeka z otwartymi ramionami. Moi drodzy, pamiętajcie, że mamy dla Was kod zniżkowy na 5% rabatu na apartamenty na Cyprze na hasło Szewczyk Travel. Ten kod rabatowy działa nie tylko na apartamenty, go użyjecie też, jeśli ktoś chce zorganizować sobie ślub na Cyprze. Skontaktuj się z Maciejem, załatw wszystko na temat ślubu, użyj kodu Szewczyk Travel i dostaniesz 5% zniżki na ślub. Przyjedź i przekonaj się, jak niesamowity może być Cypr. Po prostu trzeba tu przyjechać.
I jest nam żal, jak dawno nam nie było żal, że wyjeżdżamy.
Jeśli myślisz o odwiedzeniu Cypru i chcesz zobaczyć, jak zrobić to na własną rękę, koniecznie obejrzyj film, który podpowie Ci, jak to zrobić najlepiej. Film już wyświetla się na ekranie, więc kliknij i do zobaczenia tam. Cześć!
Ten odcinek i wiele podobnych odcinków nie udałoby się nakręcić, gdyby nie pomoc naszych patronów z patronite.pl. Dlatego jeśli podobają Ci się nasze odcinki, okazują się pomocne i chcesz pomóc w tworzeniu ich więcej, zapraszamy na patronite.pl/Lukasz Szewczyk.
A my w zamian naszym patronom wysyłamy kartki z podróży i inne gadżety niespodzianki.